Cześć! Witam Cię serdecznie w moim kolejnym nagraniu na moim kanale YouTube. Cokolwiek powiem, miej na uwadze to, że nie udzielam tu żadnych porad inwestycyjnych. Chciałem się odnieść do wszechobecnej informacji na temat koronawirusa. Czy się nam to podoba, czy nie? Wszędzie to jest. No mi się nie podoba, bo tak naprawdę jesteśmy wszędzie atakowani tą informacją. Wszędzie, ale to dosłownie wszędzie, począwszy od telewizji. Całe szczęście telewizji nie oglądam. Zdarzyło mi się w ostatnim czasie, że tam raz czy dwa razy włączyłem, ale po prostu jak włączyłem, to po prostu z- zobaczyłem, że po prostu no, no nie ma to sensu. Po prostu można sobie mózg sprać, można się załamać i nic nie robić w związku z tymi informacjami, które tam występują, bo po prostu jest źle, jest źle, wszędzie jest źle, kolejne zachorowania, kolejne zarażenia. No po prostu, po prostu nic nie rób, tylko siedź w domu. Nic nie rób, nic. Po prostu zachodź w głowę i stresuj się tym. Aż mnie to w którymś momencie dotknęło. Miałem parę godzin w tym tygodniu takich, że faktycznie mnie to dotknęło. Ale staram się odcinać od tych informacji. Nie chcę słyszeć na temat koronawirusa. Eee, natomiast <laughs> wchodzę na maila, a tam znowu, a to nie wiem, wizę, znaczy nie wizę, tylko kartę rezydenta z Estonii wyrabiałem, przychodzą maile stamtąd. Nie wiem, na Instagramie gdzieś tam pojawiają się jakieś e, zalążki informacji na temat, e, na temat koronawirusa. E, no nie wspomnę oczywiście o portalach internetowych typu Interia, Onet i tak dalej, i tak dalej, ile ich tam jest. To wszędzie tylko kipi informacja negatywna na temat koronawirusa. A w tym czasie nie ma nic pozytywnego na świecie, nie można by nic pozytywnego powiedzieć, nic pozytywnego ludziom przekazać. No, jaki jest sens takiego szpuntowania, że tak się wyrażę, takiego nękania psychicznego ludzi? No podejrzewam, że jakiś sens w tym wszystkim jest. Tak naprawdę co niektórzy pójdą w alkohol, co niektórzy, no nie wiem, załamią się, no nie podejmą żadnych kroków działań w związku ze swoją działalnością gospodarczą. No nie wiem, ktoś, ktoś już mnie pyta, że no, no już zamyka działalność, co mógłby robić dalej i tak dalej. No takie gdzieś tam szpikowanie się tą negatywną wiadomością, no nie prowadzi do niczego dobrego. Tak więc moja sugestia, odetnij się od tych złych informacji. Jeśli chcesz być w miarę Tak ogólnie na bieżąco, bo mniej więcej trzeba wiedzieć, co się na świecie dzieje. To tak naprawdę, uwierz mi, znajomi ci o tym powiedzą. Albo posłuchaj jakiegoś researchu e, osób, które faktycznie, e, no, wydaje się, są solidne w tym researchu, czyli w tym przeszukiwaniu internetu, zbieraniu różnych wiadomości, e, podawaniu e, no, takich realnych, realnych, namacalnych informacji, popartych faktycznie statystykami i nieprzekłamanych statystyk. Bo co z tego, że media, że telewizja, że internet podaje ci, że tu ileś tam się osób zaraziło, ileś tam osób zmarło i tak dalej. Co roku umiera mnóstwo ludzi. No, są sugestie, że tak naprawdę osoby... Nawet nie chcę wnikać w te tematy, ale no muszę się odnieść do tego, że są sugestie, że osoby, które gdzieś tam są leczone w takich regionach jak we włoskich, tam Lombardia bodajże, czy, czy były leczone w tym zamkniętym okręgu Wuhan w Chinach, od którego to wszystko się zaczęło, że te osoby być może tak naprawdę jeszcze bardziej były narażone. Nie będę e, tutaj jakby e, no stuprocentowych informacji przekazywał, ale być może leki, no nie wiem, jakiegoś rodzaju być może szczepionki, nieszczepionki, które były podawane, są tylko po to podawane, żeby nas uzależnić od, no tutaj muszę głośno powiedzieć, od mafii farmaceutyczno-chemicznej. Wyobraź sobie, że tak naprawdę B A S F kiedyś produkował chemię do obozów w Oświęcimiu czy w innych, innych obozów koncentracyjnych. A potem te same fabryki, te same zakłady chemiczne, no po prostu zaczęły produkować leki. Tak więc dla nich wsio rawno, co oni produkują. Dla nich liczy się biznes. Nie wiem, kto tam stoi za tym, czy on ma serce, czy nie ma serca, ale chyba nie ma serca, nie ma żadnych uczuć. Jeśli ktoś mi mówi, że ty tylko patrzysz na pieniądze, no to ja zadaję pytanie, to spójrz, jaką ideologią kierują się te koncerny farmaceutyczne, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Przecież wyprodukowanie syntetycznej witaminy C kosztuje parę groszy. Na ogół jest ona sprzedawana, na przykład taki przykład, który ostatnio poznałem od osoby, która w farmacji pracuje. Ta e, witamina kosztowała dwa osiemdziesiąt. W czasie tej, e, tej kryzysowej sytuacji w ciągu tych ostatnich dwóch, trzech tygodni ta witamina była sprzedawana tam, nie wiem, po pięć, po sześć, po siedem, bodajże po osiem złotych już w tym momencie. Tak więc e, koncerny farmaceutyczne, i to jest e, I to jest ma- mała firma stosunkowo, to nie jest jakaś globalna firma farmaceutyczna. Tak więc jeśli taka firma potrafi tylko na witaminie C, syntetycznej witaminie C, która nie jest de facto wchłaniana, takie jest moje zdanie, bo jak znajdziesz naturalną witaminę C, zostaliśmy tak zbudowani, tak stworzeni, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do żadnych syntetyków. Po prostu organizm tego nie toleruje. Po prostu możesz to zjeść, ale jest to wchłaniane w kilku tylko procentach. I to nie są też moje tylko wymysły, bo swego czasu zgłębiłem troszeczkę wiedzę na temat suplementacji, na temat leków, na temat tego, jak to oddziałuje, jak to jest wchłanialne, czy to sztuczne, czy naturalne. I badania były już bardzo dawno przeprowadzone na ten temat. Na przykład bardzo dużo e, witamin po prostu nierozpuszczonych, tych syntetycznych, e, no po prostu jest wydalanych i w tojtojach e, bardzo dużo tego można znaleźć, bo po prostu to się nie rozpuszcza, nie przyswaja tego organizm. No i jaki jest efekt? Żaden. Jesz coś, kupujesz, płacisz, sponsorujesz koncerny farmaceutyczne, które tak naprawdę mają wszystko poukładane od samej góry. Eee, Nie, nie będę tutaj jakby filozofował, w każdym razie jest bardzo dużo badań na ten temat. Jak będziesz chciał, to sam znajdziesz mądre materiały. Ja na swoim Facebooku e, wrzuciłem kilka linków pod kilkoma ostatnimi postami do, jak mi się wydaje, sensownych materiałów. W każdym razie, jak to się mówi, w każdej informacji jest um, jakiś procent prawdy i kłamstwa czasami. Różnie to jest. Czasami jest to stuprocentowa prawda, ale no mamy, jesteśmy w dobie informacji, w dobie internetu, w dobie social mediów, YouTube'a, Facebooka, Instagrama, telewizji, gazet i wszystkiego. No mamy bardzo dużo informacji. Naprawdę można się w tym zgubić. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Dlatego ja się odciąłem od tej informacji. Staram się robić to, co chcę robić. Nie będę słuchał e, tej, tej publiki, tego przyklasku, e, no bo tutaj często jest to kierowane pobudkami, czy to politycznymi, czy to biznesowymi. Sam zdecyduj, czy chcesz się otaczać tym gównem, za przeproszeniem, bo ta informacja po prostu pierze mózg. Ja się o wiele czuję lepiej, jak stosuję naturalne rzeczy. Od piętnastu lat nie stosuję żadnych farmaceutyków. Żadnych farmaceutyków. Pamiętam, jak byłem nastolatkiem, no można powiedzieć dzieciakiem, jakiś tam Duomox, czy jakieś tam inne. No pamiętam, stosowałem No, rodzice mnie zabierali do lekarza, no jakieś tam przeziębienie wielkie, niewielkie, antybiotyk, bach, bach, bach. Większość tych wszystkich e, chorób e, to są tak naprawdę chory, choroby, które powstały na, pod, e, z tego tytułu, że po prostu jesteśmy szpikowani chemią. Czy to w pożywieniu, czy w chemiach, czy, czy w lekach, bo tutaj jest tylko chemia. Tu jest tylko chemia. Tak więc jeśli chcesz, e, no nie wiem, karmić się tą negatywną informacją, karmić się tą chemią, karmić się tą, e, nie wiem, no złą energią, no to oglądaj telewizję, ale sam sobie zadaj pytanie, jak się po tym wszystkim czujesz. Czy po tym wszystkim chce ci się w ogóle z domu wychodzić? Czy masz energię do ćwiczeń? Czy masz energię do jakiejkolwiek kreatywnej, e, no kreatywnego myślenia, kreatywnej pracy, e, podjęcia jakichś działań? Bo nie zmienia to faktu, że kryzys, e, ja przeżyłem już w swoim życiu, można powiedzieć, dwa kryzysy. W dwa tysiące pierwszym roku, e, podczas ataku na World Trade Center, e, tak naprawdę, czy mnie to dotknęło? No byłem nieświadomy. Byłem trochę nieświadomy tego, co się gdzieś tam dzieje. Pracowałem wtedy na etacie. Byłem wówczas typowo etatowcem. Pamiętam, jak robiliśmy zakupy gdzieś w Żancie, w Warszawie, na Pradze. No i wówczas gdzieś tam chodziliśmy po tym Żancie, pojechaliśmy tam po pracy kupić jakieś zakupy. No i się okazało, no i tam w telewizji leciał jakiś film. Tak mi się wydawało, że to leci film, że jakieś dwie wieże, jakieś samoloty gdzieś tam uderzają i tak dalej, i tak dalej. Dopiero jak do domu wróciłem, znaczy do domu, do hotelu, to doszła do nas informacja, że to nie był film, że to dzieje się naprawdę, że po prostu zamach na World Trade Center, na, znaczy no generalnie, jak to mówią, na naszą wolność i tak dalej, i tak dalej. Tylko zadajmy sobie pytanie, kto tak naprawdę pozbawia nas tej wolności? Podcza-, pod, e, po tym całym zamachu, po tym całym zamachu tak naprawdę faktycznie ludziom zaczęli odbierać wolność pod pretekstem bezpieczeństwa, pod pretekstem zamachów terrorystycznych. Wprowadzono zaostrzenia e, różne. No takie jest moje zdanie. Mam też pewną wiedzę na ten temat. Sam sobie to przeanalizowałem. To jest tylko moja opinia. Nie musisz się z tym zgadzać. Ale no takie są fakty. Budynki nie przewracają się tak, tak o, bo samolot się wbija w potężne budynki, które są przewidziane nawet na trzęsienia ziemi niejednokrotnie. I nagle samolot się wbija u góry i budynek składa się jak z klocków, nie wiem, jak domino się składa. No, takie rzeczy się nie dzieją. Potem kryzys dwa tysiące ósmego roku. Wówczas prowadziłem biuro kredytowe. Biuro kredytowe, no i zacząłem je prowadzić.
Jakoś rok przed całym tym kryzysem. No i tak się złożyło, że no też mnie dotknął ten kryzys. Próbowałem potem reanimować to wszystko. Zakupiłem skuter, jeździłem z ulotkami, z reklamą, rozwieszałem po wsiach, po miasteczkach wokół e, tego miasta, gdzie miałem biuro kredytowe. Potem to biuro kredytowe przeniosłem do większego miasta. E, niemniej jednak wszystkie te moje działania jakoś nie przełożyły się na, na zwrot z inwestycji, że tak się wyrażę. Po prostu nakład moich kosztów był o wiele większy niż to, ile zarobiłem udzielając tych kredytów, no bo rynek kredytów się załamał, ten kryzys finansowy, który już tak naprawdę zaczął się podczas ostatniego, a może i wcześniejszego kryzysu. E, tak więc, tak więc to wszystko nie miało znaczenia. No, zbankrutowałem po raz kolejny. O tych bankructwach będę mówił w kolejnych nagraniach, bo już mówiłem, że będę nagrywał, że opowiem o kilku, a może tak naprawdę dziesięciu swoich bankructwach podczas swojego życia, mniejszych, większych, ale tak też było. To nie jest tak, że raz zbankrutowałem, bo tak naprawdę kilka razy zbankrutowa- zbankrutowałem, tylko że to były bankructwa e, no, na innym poziomie, z większymi czy mniejszymi pieniędzmi. Tak więc nie daj sobie mydlić oczu, takie jest moje zdanie. Odetnij się od tej telewizji, nie nakręcaj się tą negatywną, negatywną <laughs> energią, bo z tego nic dobrego nie będzie. Tak więc ja się odcinam, tak jak już powiedziałem, od telewizji, w internecie też ograniczam do minimum czytanie tych negatywnych informacji. Jeśli już, to mam kilka kanałów, kilka źródeł, gdzie wiem, że osoby rzetelnie tą informację przekazują. I wręcz, i wręcz co? No i wręcz gdzieś tam motywują do tego, żeby działać, żeby no, wykorzystać ten, ten, ten czas też. Bo tak naprawdę to też jest czas bardzo wielu możliwości. Tak więc nie zniechęcaj się, po prostu zacznij coś robić. Jak jesteś gdzieś tam zdruzgotany tymi informacjami, to tak jak już powiedziałem, powtórzę się po raz kolejny, odetnij się od tych złych informacji. Nie daj sobie sieczki z mózgu robić, po prostu. Tak więc do usłyszenia w kolejnych dniach. Będę wrzucał tutaj na YouTube'a kolejne nagrania, które będą e, być może dla co po niektórych sugestią, co można robić, jak można działać online, czy to w networkach, czy to gdzieś tam w tematach związanych z kryptowalutami, czy to w temacie związanych z e-commerce'em, czyli z budową sklepów internetowych. Tak więc tak naprawdę jest bardzo dużo możliwości. To nie jest tak, że musisz robić to, to czy tamto. Sam sobie znajdziesz tą niszę, być może coś Cię zainspiruje w tych moich nagraniach. Tak więc śledź mój kanał, subskrybuj mój kanał, będziesz miał na bieżąco to, co ja robię I będę się dzielił swoim doświadczeniem z przestrzeni ostatnich tak naprawdę no, piętnastu lat, gdzie prowadzę różnego rodzaju biznesy. Tak więc do usłyszenia, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.